Siema. Jestem farmer. Jestem poszkodowany. Proszę państwa, gdzie się pisze te pisma do nierządów unijnych i tak dalej? Hmm? Gdzie te króliki dzisiaj dwa sprzedałem? Taki ze mnie miliarder. O, a czemu to odwrócony jest obraz? Jak to się zrobiło? Muszę jeszcze raz chyba odpalić. Witam ponownie. Nie wiem, jak to się zrobiło. Może nie będzie tego widać w superprodukcji. Nie, Pauluś? Gdzie my się pochwalimy, jakie plagi farmerskie zawitały tutaj do nas, co? Kto zaczął? Chyba ty. Ona, ona jest cicha, cicha woda. Aha, nikt by jej nie podejrzewał, ale ja wiem, że to ty. Niby rogów nie ma, ale na diabła robi dziewczyna. Także no, <clears throat> tak jak mówiłem, czuję się bardzo poszkodowany. Otóż rozdupcyło mi foliak i nie wiem, co o tym myśleć do końca. Tinka, co o tym myśleć? Co o tym myśleć? Kurczę. Biedne te kozy, no foliak im rozwaliło. Hmm. No. Papryka zniknęła i to wygląda na robotę U F O jakieś było. Hmm? Kurczę. O. Zniknęło paprykę. Kije same zostały. Dziwna sytuacja, no nie wiem. Co to mogło tak zrobić? Co za wiech? Zobacz, to wygląda jakby obrane z kory normalnie. Jakiś łeb chory obrał z kory paprykę. Hmm. Nie wiem. Jakoś laserowo zdjęte chyba, co? Mniami. Jak to było robione? Jak myślisz? Jak te kosmokwaki mogły to zrobić? Co, łysy? Jakieś lasery. Technologia niespotykana na ziemi. Hmm? No i co? Wybrałem trochę oczywiście papryczki, co tutaj żona wysuszyła, wisiało. To trochę zostało. I, i ogólnie mam trochę zamrożonej papryki, no nie ma tak, że nie mam papryki. Ale no, tutaj straty są ogromne. A foliak jak to foliak, ja plan już na niego mam od zeszłego roku czy od dwóch lat. Po prostu jeśli to ma służyć jak foliak, czyli mamy coś tutaj uprawiać, to mi się wydaje, że wystarczy w zupełności, by ta ściana od południa, góra, cała najlepiej, była zrobiona z folii zbrojonej, tak jak tamten foliak, bo ja widzę, jak ta folia, jaka ona jest mocna, co potrafi wytrzymać i nawet jeśli się gdzieś pruje, dziura robi, to ona nie idzie dalej tak łatwo i, i to może wytrzymać według mnie no nawet cztery do pięciu lat, zależy jak to właśnie się napnie, się zrobi, konstrukcję, konstrukcję się zabezpieczy. Yy, więc no plan mam właśnie taki, że ta ściana z drzwiami będzie obudowana, z tym, że drzwi no Raczej bym czymś zrobił, nawet szkłem, żeby coś było lżejszego od dech, nie? Ale ścianę można ogólnie, tak jak stodołę robię z desek. Tą ścianę <clears throat> można również zrobić z desek, ewentualnie tutaj szkło wstawić w otwierane okno. Ta ściana i góra, folia właśnie, taki prostokąt. To wtedy się nie bawisz, że gdzieś trzeba docinać jakieś trójkąty i tak dalej, i obcinać i marnować, nie? Po prostu zamawiasz odpowiednich wymiarów prostokąt na metry przez internet i przychodzi i masz właściwie odmierzone wszystko, przyczepiasz i gitara. No i ta ściana też od tyłu deski, albo bym widział może jakieś tworzywo sztuczne, albo jeśli deski, może deski lepiej, bo też w planie bym miał, żeby ogrodzić w ten sposób, żeby kozy miały dostęp dookoła. Bo tutaj są niemiłosierne krzaki bez i to by było czyste, nie? Więc jeśli zrobię ścianę z desek, tam nie będzie takiej wilgoci, bo jak mi to zarośnie pokrzywami i, i tym, i tymi krzakami, no to tam wilgoć te deski będą się psuły, nie? Podejrzewam. Także lepiej, żeby mi te kozy właśnie czyściły dookoła ten foliak, to też będzie inaczej wyglądało. A jeśli foliak mi się znudzi i kiedyś z tego bym chciał zrezygnować, to konstrukcja no, no jest w miarę. Myślę, że tutaj można by było łatwo zrobić dach, yy, jakaś blacha, cokolwiek i ściany z desek pociągnąć i mamy sobie normalnie tutaj <clears throat> składzik na przykład na to drzewo, czy, czy jakieś, yy, jakieś narzędzia, czy cokolwiek, jakieś bogactwo farmerskie. Zobacz, wszystkie zadowolone. Dobrze, że was nie porwali, te kurde kosmokwaki. No. Normalnie szczęście w nieszczęściu. I się zabeczą, żeby te kozy znikły po nocy. Hm. Kurczę. No kam kamery nie obejmują tutaj tego foliaka, tak to by wiedział chociaż skąd przylecieli. No nic. Nie ma co. Nie ma co, bo przychodzi już wieczór. Więc trzeba robić swoje obowiązki. Odnośnie tutaj zwierząt, dojenie, karmienie. Jakieś jajca jeszcze zebrać, złożyć. Jutro składam z zamówienia. Będzie kilku klientów. I chyba z trzy paczki na jutro, czy cztery. Także no roboty się szykuje sporo. Dzisiaj serię jeszcze robiłem. A, no tak. Indyki kolejne mam zamówione, także kto tam chętny zamawiać, jeszcze ich jest trochę. Ale lepiej wcześniej jak później. Ja je biję jeszcze trochę. W następnym miesiącu. Eee, no jak ktoś zamówi, to też kwestia dogadania. Tam nie ma sztywnych terminów u mnie, bo będzie kilka tych terminów, więc będzie parę do wyboru.
A jak ktoś chce dwa, to też bez problemu yy, na żądanie termin, bo już do dwóch się opłaca, bo to jest już trochę roboty, się opłaca i stanąć do, tylko do dwóch, tak? Bo to się zejdzie z indykiem. O, ale tamten napasiony. Okrągły. Szwutro one robią pewnie. Zimno, zimno idzie zimno. Proszę państwa. No, idzie zimno, a tu jeszcze pomidory są. Dzisiaj zbierałem, bo też jutro trzeba by było trochę pogonić. Trochę wszystko. Tutaj jest dwadzieścia chyba cztery kilo. Dojrzałe, mniej dojrzałe, wszystkie idą. I co? I to, że fajnie tutaj rośnie, nie? Czekajcie, może pokażę z ręki, będzie lepiej widać. Mm. Mm. Dobrze, jesteśmy, jesteśmy. O, się poprawię tylko, bo, bo mi trochę wieje, kurde. Nie chcę być chory. O, pomidory porosły na dziesięć metrów. Hmm. Zobaczcie, one sobie idą tak o, od tego, nie? Raz, dwa, trzy metry. Więcej nawet, ale trzeba patrzeć i co chwilę, właśnie jak już ciąży winogron, kurde, grono yy, z pomidorami, tak iść, to właśnie wieszamy w ten sposób. I ona już jest zahaczona, tak i sobie poziomo rośnie, nie? No już te to mają mniej szansy na to, żeby urosnąć, bo no już chłodne noce, cztery stopnie u mnie chyba trzy noce z rzędu. Więc, więc to już taka pogoda, że to te, te rośliny nie będą chciały za bardzo chyba rosnąć, nie? Ale jeszcze jakby słońce było w dzień, no to jest jeszcze szansa. Zobaczcie jeszcze tutaj na ilu metrach. Skąd to idzie? Chyba stąd. Raz, dwa, no prawie na trzech metrach. Zobaczcie, jak pięknie zawiązało. Licząc nawet tego małego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem owoców Adam na, na trzech metrach, tak? Tutaj dalej też wiąże, zobaczcie, tutaj o dalej wiąże. O! I tam jeszcze kwitnie, kwitnie i do słońca idzie, nie? Także, a tutaj jeszcze pełno, zobacz, ile on jeszcze puszcza i tutaj też wszędzie owoce, kurczę, aż się sypią, nie? Także bogactwo w glebie, dawać wodę i oberwane wszystko od spodu, znaczy wszystko, no, to, no ale tak w miarę, nie? Czym zapewniamy tutaj cyrkulację powietrza, a powietrze niesie ze sobą wilgoć i wilgoć wywala, z, jak otworzysz drzwi na przestrzał, wyrzuca z obiektu i możemy po nocy sobie wziąć i właśnie wywietrzyć, kiedy słońce bije przez szybę, ogrzewa, to tutaj ta wilgoć szybko się osadza na właśnie na chłodnych roślinach, na chłodnych pomidorach. I wtedy zaczynają się problemy, dlatego jest bardzo ważne, żeby z rana, jak tylko słońce wychodzi, I już widzę, że tutaj zaczyna się nagrzewać powietrze, no to wziąć i szybko otwierać, żeby ta wilgoć szybko stąd wyszła, a później można zamknąć, nie? Chodzi o tą pierwszą właśnie, jak te, jak te rośliny, to jest tutaj chłodne, nie? Pomidor jest zimny, żeby się nie skrablało, bo później jak już się ogrzeją, to już się nie skrapla na nich, tylko ta wilgoć gdzieś tam lata między nimi i ucieka, jak, jak jest przestrzeń, jakaś otwarte okno, nie? Kurde, no ciężko, żeby nie, nie łamać, nie? Zobaczcie, jak one się winą. No nie idzie po prostu upilnować. Jeśli nie jesteś przynajmniej co drugi dzień w szklarni, nawet, nawet we wrześniu, bo to już koniec września zaraz, no to, no to ten, to jak nie ogławiasz i właśnie, ale jak przytniesz, no to gdzie indziej będzie chciał strzelać ci pomidorami, nie? Też nie jest takie jakieś złote rozwiązanie. Samo kończące, no to też szkoda, nie? No bo tutaj, wiecie, ktoś obcina, ktoś kończy, a mi te pomidory jeszcze wezmą, urosną, że je zbiorę zielone i jeszcze gdzieś w grudniu, jak dobrze by poszło, nie sobie zjem, bo one dojrzeją mi w domu. Także no, temu nie jestem zbytnio jakimś zwolennikiem tego, żeby ogławiać, nie? Roślina chce rosnąć, niech rośnie, zobaczcie, ile ona ma energii, spokojnie wykarmi owoce, bo jeśli by miała nie wykarmić owoców, to czemu by ona miała rosnąć na dziesięć jeszcze łodyg, te? No to ma siłę, żeby rosnąć na dziesięć łodyg, a nie ma siły, żeby owoce budować. No przecież rośliny po to żyją, żeby, żeby mieć owoce, wykarmić owoce, te, żeby one urosły i wydać nasiono. No to nie ma co chyba za bardzo dumać, tylko dać im rosnąć, nie? Też nie szukam sobie roboty dodatkowej, nie? No ale takie właśnie zabiegi delikatne, jak widzę, to staram się coś tam, coś tam zawiesić, żeby tam troszeczkę lepiej to powietrze hulało, rośliny były lepiej rozłożone. Wtedy będzie troszeczkę, troszeczkę im lżej przetrwać te ciężkie czasy, które są już przed nami za chwilę, nie? O, to wszystko oczywiście powinno być powycinane, to z dołu powycinane. No ale to, no wiecie, jest jednak trochę pracy, żeby to, to tak wyglądało. I to nie na tym etapie życia takie dla mnie zajęcia, mi się wydaje. I tak tyle, co mi w tym roku urodziło, tyle, co, co tam, co jeszcze rodzi. Tak jak to wygląda do tej pory, no to jest i tak według mnie spoko, nie? Nie ma co się wczuwać za, za mocno. Będziesz mocno się starał, to, to będzie, będzie przypał, będzie lipa. Jak to się mówi, nadgorliwym nie można być. Go, nadgor, nie, gorliw, nadgorliwość. Gorsza od klakiera. O, idziemy. O.
Nie. Już. Jestem, jestem, zaraz. Chodźcie. Nami. Chodź. Mała. Mała, chodź. Tinka, uciekaj. Już podobno do Emi się robisz. Pomylić można, żeby nie obroża. Pomylił. Uciekaj. Chodźcie. Tu. Tu. E. Już, łysy jest? Jest łysy. Dobrze. Bawcie się. Jeszcze siano tam przyniosę potem. Już malutka gotowa? Po papryce to kurde będą hektolitry leciały. Tylko cycka dotknie, już wiadro pełne. <laughs> O. Masz tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. No.
Chodź. Idziemy.
Chodź. E. Chodź. Tu, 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 tu. Chodź.